To jest gra Taskiego z, yy, z Piotrkiem. Ciekawe rzeczy się stały w tej grze. To nie jest łatwa gra do komentowania, bo była to gra na wielkie moja. I w takich grach na wielkie moja to naprawdę dużo zależy od ym, wyceny całoplanszowej sytuacji. I często to są sprawy, które trudno, y, trudno nazwać słowami, bo na przykład okaże się, że zagraliśmy dobry kształt, ale nasz przeciwnik połyka nagle stupunktową, stupunktowe pudełko, tworzy stupunktowe pudełko, no i w takiej sytuacji nasz dobry kształt może nie wystarczać. W tej chwili jak czarny wyskoczył, to biały odszedł od mirrorowania, ponieważ uznał, że ten ruch pozwala mu mm, dostać tamten jakby wyskok w sentę, po czym, po czym yy, yy, zagrać na, na granicy dwóch mojo na G sześć. Yy, ruch czarnego na E dziesięć to na pewno błąd, na pewno. Dlatego, że yy, tutaj czarny jest bardzo silny, a i te kamienie nie mają się zbyt źle, więc czarny próbuje tworzyć punkty od żyjących kamieni. Jeśli już tworzyć, to naprawdę tworzyć na dużą skalę i przynajmniej, przynajmniej jakoś mieć kontynuację. No, spójrzmy, ten ruch czarnego ma kontynuację. Jest też na granicy dwóch mojo. A to jest takie odejście, no to nie może być dobre. I biały zyskał czas, żeby zagrać oba ruchy na obu granicach dwóch mojo. Moja rekomendacja jest taka, żeby nie grać wcale F osiem, tylko zagrać samemu na granicy, na drugiej granicy dwóch mojo, no bo czego my się tutaj białemu boimy, że biały wejdzie, no to znakomicie mamy cel ataku. A jeżeli biały zagra od góry, no to teraz już być może jestem w stanie zaakceptować takie zagranie, no ale też lepiej na piątej linii, a nie na czwartej. Jesteśmy strasznie silni, nie bądźmy tak, nie bądźmy tak skromni. Dobra. W grze czarny zagrał ten, ten trochę mało efektywny ruch. Dalej odpowiada na ruchy białego, ale trochę tak wyzywa białego, że no co, uda ci się stworzyć tutaj punkty, uda ci się? No wcale niekoniecznie, bo ciabarach, czarny wejdzie, przeżyje, a punkty sam już ma. Natomiast biały powiedział, ok, to ja też wezmę punkty i teraz to będzie zadanie dla czarnego, żeby wejść w jedną z dziur. No i jak to z takimi dwuskrzydłowymi mojo bywa, jeśli czarny, przepraszam, laguje mnie, więc być może znowu mnie nie słychać, um, albo mnie przerywa. Na K G S-ie mam dużego laga. Um, Dobra, to co mówiłem, to to, że jeżeli czarny wejdzie teraz w jedną z dziur, to prawdopodobnie białemu uda się, atakując grupę czarnego, zalepić drugą z dziur. Więc fajnie tworząc moją mieć dwie dziury, bo wtedy przeciwnik w jedną, to my zalepiamy w drugą, atakując go. Więc bardzo przytomna i dobra decyzja białego, żeby po prostu wziąć punkty, a nie próbować tworzyć to mojo i samemu budować. Lepiej zapraszać przeciwnika. Czarny z kolei wybrał bardzo dobry punkt do ataku, bo kiedy chcemy, kiedy chcemy atakować, ym, znaczy tfu, kiedy chcemy inwadować, to powinniśmy ym, oprzeć się na słabości przeciwnika. Kiedy inwadujemy, to spoglądamy, gdzie przeciwnik ma słabość w kształcie. W tej chwili, w tej chwili zarówno ym, lewy, prawy dolny narożnik, jak i lewy dolny narożnik to całkiem silne kształty. Ewentualnie, ewentualnie jeżeli chodzi nam o, o ten lewy dolny, to być może można taki zagrać ruch śmieszny na J sześć, na który jest bardzo trudno odpowiedzieć białemu. Więc, więc tam też jest jakaś słabość, natomiast jakaś słabość, natomiast ta słabość, którą, której czarny użył w grze, jest znacznie, mm, znacznie ważniejsza. Jeszcze raz muszę poczekać na to, aż mi się przeładuje K G S, bo nie widzę, co, co nie reaguje na moje ruchy. Spróbuję za tydzień przynajmniej się połączyć z Ethernetem tutaj zamiast z Wi-Fi. Um, widać, że K G S sobie bardzo nie radzi ze słabym internetem. Yy, co, co? Dobra, wróciło. Um, tak, także to, o co czarnemu chodzi, to fakt, że biały też ma grupę, którą można zaatakować. Jeśli biały teraz postanowi pincerować czarnego, to znakomicie. Teraz grupa białego jest już słaba. Jeżeli biały postanowi zagrać dobry kształt, to jest bardzo dobry kształt, to czarny teraz może wychodzić i czarny w naturalny sposób dokonuje penetracji mojo białego, opierając się, opierając się na słabej grupie białego. Ym, dobra. Natomiast biały zagrał bardzo rozsądny ruch. Tam są słabości y, z, związane z tymi kamieniami. O tu. Ale y, biały jest w stanie to przełknąć, bo przede wszystkim chodzi mu o zalepienie tej drugiej dziury. Czarny wypełza, no i teraz bardzo, bardzo, bardzo ważna sprawa Q dwanaście, żeby ten kształt przeciwnika pozostał, pozostał słaby. Że, y, teraz nawet jak biały odpowie, to nadal to są wielkie słabości. Nawet jak biały wyskoczy, nawet jak biały wyskoczy o tak, to nadal tam będzie można odciąć jakieś kamienie białego.
No i dalej możemy też kontynuować tworzeniem bazy, chociaż nie wiem, czy to konieczne, no ale można tutaj dostać jakieś dobre wymiany. Natomiast y, czarny najpierw pchał i biały teraz zagrał bardzo dobry ruch, który zalepia wszystkie słabości i biały się nie boi, że czarny będzie grał Nuhany, ponieważ i tak czarny zostanie zamknięty. Czarny dość ładnie z, z, y, tą grupą zbudował kształt, żyje na dużą skalę, no ale w tej chwili gra jest już dobra dla białego. Bo biały po prostu zagrał dobre kształty i ma y, potężny wpływ. Y, Nadzieja czarnego jest taka, że dobra, dobra, ale jak użyjesz tego wpływu, jak ja ci tutaj zainwaduję, to ci to wszystko wyżrę. A biały, no to tylko uczyć się od Tasukiego. Białemu zupełnie nie zależy na tym, żeby ta grupa, żeby ta grupa zmarła. Białemu zupełnie, zupełnie nie zależy na tym, żeby tworzyć punkty od tej ściany. I to jest bardzo dojrzałe myślenie o grze. Ym, przykład niedojrzałego myślenia. Niedojrzałe myślenie byłoby takie, że gramy jeszcze raz shoulder hita, yy, decydujemy się na to, że w naszym kształcie będzie dużo słabości, no i teraz przystępujemy do budowania stacji, dworca centralnego. Yy, budowanie dworców centralnych to zazwyczaj karkołomne zadanie. Yy, już mamy dwie ściany, wspaniale, budujemy trzecią, a tutaj czarny od razu burzy czwartą. Do dworców centralnych potrzebne są cztery ściany i to trudna rzecz. A tymczasem Tasuki mówi, że nie, ja nie potrzebuję, ja spycham czarnego na tę moją ścianę, ale zadbam o to, żeby moje kształty były połączone silne. No i teraz czarny być może sobie myśli, no dobra, dobra, ale gdzie twój zysk, Taski? Ehm, okazuje się, że zysk białego za chwilę będzie widoczny. Najpierw czarny musi się zatroszczyć o swoją grupę. Biały wywiera ciągłą presję, czarny się zatroszczył, no i wreszcie, hmm, nie wiem, wydaje mi się, że wypadałoby jeszcze dodać jeden ruch, natomiast czarny postanowił, że będzie sam budował. To na pewno był błąd, Ym, bo jeżeli biały skończył tę całą akcję w sentę, no to teraz biały gra jedyny pozostały ruch na planszy, gdzie są takie uczciwe punkty do wzięcia. Po prostu biały przeżywa w narożniku na dużą skalę i czarny w tej chwili już nie wyrabia na punkty. Możemy policzyć punkty za chwilę, natomiast no biały dostał i narożnik prawy dolny, i lewy górny. To powinna być, powinna to być dobra gra dla białego. Swoją drogą, jak biały nas tak uderza, a my chcemy em, atakować grupę białego, to lepiej zejdźmy. Ja wiem, że zazwyczaj jest Hane, bo pozwala nam to na uzyskanie sente, ale w tej chwili to zupełnie nie jest normalna sytuacja, ponieważ biały, biały nie jest mm, bezpieczną grupką. Biały jest grupką umierającą, dlatego gramy w dół i następnie będziemy mogli y, uczynić białego znacznie mniejszym. Znacznie, znacznie mniejszym. Ehm, dobra.
Um, tak, w tej chwili um, um, w tej chwili czarny um, musiał się budować, musiał uciekać dalej, musiał dalej uciekać swoją grupą, ponieważ biały szedł jak czołg i zgarniał kolejne punkty swoimi gąsienicami. Yy, także czarny powinien odpowiedzieć w J cztery. No faktycznie, faktycznie odpowiedź w J cztery wydaje się dosyć obowiązkowa, ale tak czy siak ym, teren czarnego zostanie spenetrowany, no bo trudno jest tworzyć takie, takie tereny od siły. Biały po prostu wchodzi i nie da się go jak zaatakować. Także ostatni, najważniejszy, znaczy później w grze się stała jeszcze jedna rzecz, mianowicie biały po prostu rozciął czarnego i okazało się, że czarny tutaj zginął. To było trochę ryzykowne z, ze strony białego, bo jeżeli czarny przeżyje, no to dostał jakieś kamienie, które mu pomagają w tworzeniu, w tworzeniu punktów. Natomiast no, bardzo trudno było przeżyć grupą, przeżyć grupą czarnego i ostatecznie w ruchu setnym grupa zginęła. Dobra, natomiast y, jeszcze chciałbym wrócić na chwilę do ruchu na K czternaście. K czternaście to jest ruch niesprecyzowany, nie wiadomo co, niezidentyfikowany obiekt latający. Coś takiego, co próbuje tworzyć punkty, ale te punkty można bardzo łatwo zabierać. To, to nie jest zupełnie, zupełnie uczciwe zagranie. Narożnik jest dużo, dużo większy. Tam i tak będą punkty, nawet jak biały zagra tutaj, nawet jeżeli będziemy się bali i odpowiemy na J trzy, to i tak na górze pozostaną punkty, więc yy, niezidentyfikowany obiekt latający zdecydowanie jest mniej ważny niż po prostu zjedzenie narożnika. Yy, kiedy biały przeżył w narożniku, to gra już była bardzo dobra dla białego. Jeżeli liczycie punkty w taki dosyć... Yy, dosyć... Dobra, wyobraźmy sobie, że, że czarny zagrał tutaj, zagrał tutaj ruch bezpieczny. O taki. Jeżeli policzycie punkty tak na szybko, to może się wydawać, że jest w miarę równo. Ale okaże się, że ym, kształty białego są całkowicie solidne, zwłaszcza teraz, kiedy, kiedy biały jest już całkiem połączony. A to oznacza, że białemu będzie bardzo łatwo wchodzić i, wchodzić i niszczyć, burzyć, burzyć to, co, to, co czarny budował. Na przykład N piętnaście Sente. Yy, tak, no generalnie biały ma... Yy, a, S piętnaście Sente, tak. To Sente i wejście w, w narożnik. Ym, czarny ma po prostu mniej. Dobra.